I suppose you're wondering why you're here. It's simple. You're the best.
Cześć, witam Cię w kolejnym materiale z cyklu Okiem G S L-a. Ja jestem G S L i dziś pomówię na temat TekWar Williama Shatnera.
Quick, I'm uptown, and I just saw Marty Dodd. Get down here and help me bring him in. You start near Midtown and work your way through the area.
William Shatner's TekWar to strzelanka pierwszoosobowa z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, wyprodukowana i wydana przez Capstone w Stanach i w Europie. Gra swoją premierę w Polsce miała rok później, a za jej dystrybucję odpowiedzialne było C D Projekt. Gra wyszła tylko i wyłącznie na M S DOS. Czym jest TekWar? Od czego by tutaj zacząć? Może zacznę od tego, kto to taki William Shatner, a jego znać powinniście z filmów i seriali Star Trek Original Series, czyli tej pierwszej serii Star Trek z lat sześćdziesiątych. E, Shatner wcielił się tam w rolę kapitana Jamesa Kirka. No więc jakiś czas później, jakoś w latach dziewięćdziesiątych, chyba w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, Shatner napisał kilka opowiadań, tworząc serię TekWar. Niedługo po premierach został nakręcony film i serial o tej samej nazwie. Pewnie już wiecie, do czego zmierzam. TekWar to nic innego jak próba przeniesienia przygód z książek, serialu i filmów na ekrany graczy. W grze sterujemy poczynaniami byłego policjanta, który został skazany na komorę kriogeniczną za przestępstwo, którego nie popełnił. Niemniej jednak zamrażarka zmroziła mu cztery litery na dość długi czas. Prawo jest ślepe, powiadają. Po wybudzeniu dostaje szansę na rehabilitację, musi złapać lub zabić siedmiu dealerów narkotyku Tek. Zaraz po intrze, w którym Shatner wyjaśnia nam losy bohatera, musimy wybrać jednego z siedmiu handlarzy Tekiem, którym chcemy zająć się w pierwszej kolejności. Chwilę potem zostajemy rzuceni w otwarty świat. Ta, ta gra oferowała nam otwarty świat, to znaczy do pewnych możliwości sprzętowych oczywiście, jak na tamte lata. I tak naprawdę to tyle. Musimy sami w jakiś sposób wykombinować, gdzie dany handlarz Tekiem się znajduje. Gra nie oferuje dosłownie żadnych wskazówek. Lekko nie jest. Nasz protegowany wyposażony jest w różnego rodzaju broń, od pistoletów po wyrzutnie rakiet, miotacze ognia i broń dezintegrującą. Na naszej drodze spotkamy żołnierzy baronów narkotykowych, ale to nie są jedyne postacie, które otworzą do nas ogień. Jeżeli wyciągniemy w miejscu publicznym broń bez uzasadnionego powodu, ochrona nas upomni. Jeżeli dalej tej broni nie schowamy, zacznie do nas strzelać, a wtedy sprawy szybko potoczą się w tym kierunku, w którym byśmy nie chcieli.
No dobra, nie chciałem się skupiać na grafice, ale muszę. Mogło być lepiej, serio. Dwuwymiarowe tekstury postaci, mimo że animowane, zachowują się kwadratowo. Chodzą po ściśle ustalonych ścieżkach i nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że wygląda to totalnie sztucznie. No tak, to tak jakbyście weszli do pokoju i nagle wszystko zaczęło żyć, a jak tylko wyjdziecie, macie wrażenie, że wszystko się zatrzyma. Dziwne, takie właśnie sztuczne. Otoczenie, w którym przyjdzie nam walczyć, składa się z kilku lokacji, do których przemieszczamy się metrem. Należy wejść do metra, wsiąść do pociągu, aby wyjść na kolejne stacji, aby znaleźć się w innej części miasta. Normalne. Mamy tu banki, szpitale, fabryki różnego rodzaju, znajdą się też biura i ulice. W każdej lokacji znajdziemy jakieś ukryte pomieszczenia, szyby wentylacyjne i, cytując klasyka, tego typu. Oprawa muzyczna jest w porządku, nie doszukałem się niczego tragicznego, może poza lekką monotonnością utworów. Mamy również i samego Williama Shatnera, który pełni rolę narratora w przerywnikach pomiędzy misjami. Może on nas pochwalić lub skarcić za wynik poprzedniej misji oraz po wyborze kolejnego handlarza z listy wyjaśni, kim ów jegomość jest i gdzie możemy go szukać. Chciałbym wam tą grę polecić, ale wydaje mi się, że trafi ona w małą niszę. Do osób, które widziały i lubiły serial bądź film TekWar lub do osób, które czytały książki Shatnera. Samemu mam problem z odbiorem tej gry, mimo iż książki przeczytałem. Wydaje mi się, że sami autorzy nie do końca liczyli na hicior, a bardziej chcieli zrobić grę reklamę pod książki, serial lub film. A wy jak sądzicie, hit czy kit? Graliście? Podziel się ze swoimi wrażeniami lub wspomnieniami w komentarzach. Jeżeli podobał Ci się materiał, nie zapomnij zostawić lajka oraz zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków z cyklu Okiem G S L A. Pozdrawiam.